Podstawowym błędem osób, które zaczynają medytację oraz tych, które już medytują i nie mają efektów, jest to, że nie wiedzą, jak to robić, nie mają właściwej informacji. To jakbyś się brał za programowanie, nie mając o tym pojęcia. Podobnie jest z medytacją. Nie masz informacji, jak medytować, siadasz, po prostu coś tam obserwujesz, coś robisz i dziwisz się, czemu to nie przynosi efektu. Żeby skutecznie medytować, musisz wiedzieć, co to jest uważność, co to jest medytacja, co to jest percepcja, co to jest świadomość, w jaki sposób działają emocje, w jaki sposób działają tony uczuciowe, jak one ze sobą są powiązane i jak to wszystko wpływa na myśli, jak to wszystko ze sobą współpracuje. Dopiero wtedy jesteś w stanie skutecznie redukować stres. Jeżeli tego nie wiesz, to działasz tak, jakbyś był programistą, który nie umie programować. Siedzisz, klepiesz w klawiaturę i liczysz, że coś ci z tego wyjdzie. Żeby dobrze wystartować z medytacją, trzeba wybrać jeden system medytacji i zacząć go studiować, zostać z nim przynajmniej przez rok, żeby zrozumieć, jak działa. W kolejnych filmach opowiem Ci znacznie więcej o tych elementach i o tym, jak skutecznie medytować. Jeżeli dzisiaj masz jakieś pytania, to koniecznie zadaj je w komentarzu. Zasubskrybuj